O co biega?
Spójrz na to.
Kto to tutaj zostawił? Jena. Ha. Ciekawe. Myślisz, że to ktoś z magazynu? Co to było? O nie. Spierdalaj! Nie! O!
Biorę klankera.
Podoba mi się Klanker. Dobra, panowie, spójrzcie na mnie ostatni raz. Mam nas przemowę. Zabijemy go i my przeżyjemy. I pamiętajcie, żeby nie przez przypadek nie zestrzelić swojego.
Wszyscy?
Wszyscy mamy dwa życia, jak umrzecie od swojego, no to też tracicie.
Pamiętajcie?
Co mówisz, Belko?
I możemy tamtędy wyjść generalnie.
Pamiętajcie, odpalamy latarki na maksa i świecimy mu po mordzie.
Tak, tak, odpalajcie latarki. Lecimy!
To się robi z telewizorami.
Ktoś już się rozdzielił.
Trzymajcie się wszyscy razem, trzymajcie się wszyscy razem. Musimy znaleźć dobre miejsce.
Ktoś już się rozdzielił.
Rozglądajcie się. Kurde, straciliśmy jednego. Trudno, trudno. Okej, ej, tu jest dobry korytarz, co nie? O, jesteś.
Jest, kurwa, na mnie! Tuż przede mną!
Strzela.
Jest, jest, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
12 obrażeń.
Wszyscy wcelowani tam.
Nie strzelajcie po sobie, nie strzelajcie po sobie.
Jest po lewej! A, a, a!
Nie czas!
Chodź do mnie, Bartek.
My time has come, I think. Oj! Jezus Mario!
Ja! O, hej, hej, hej!
Chociaż...
Goni mnie jak coś. Rozejrzyjcie się, rozejrzyjcie się, on mnie gonił.
The fuck, on nie goni, gdzie nie ma go tu.
Dobra, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. O, sorry, sorry, sorry.
Kamery, kamery, kamery!
Rozejrzyjcie się, rozejrzyjcie się.
Czarny, kurwa.
On gonił mnie stąd, on mnie gonił gdzieś z tej strony. Z tej strony mnie gonił. Ja no nawet nie wiecie, jak cieszę się, że was widzę, ale wszyscy mamy ostatnie... Nie, nie, ja żyję jeszcze.
Szorzo.
Ja jeszcze mam dwa życia, a wy wszyscy po jednym, co nie?
Ta.
Zostańmy tutaj, zostańmy tutaj. Ktoś widział Bartka?
Jesteś, weź mnie zostaw.
Ej, jest, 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 jest! Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
Jak ty wyżyłeś? Tu po lewo.
No żyję, kurde, nie jestem amatorem, co
Gdzieś z lewej tam jest za chwilę.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
ty.
On chce pewnie nas teraz od tyłu wziąć, co nie?
Wiesz, że on ma tam gdzieś TPK.
On się teleportował?
No, ma gdzieś tam TPK.
Ej, tam strzela, Dropek.
No, ta.
Dropek, masz go? Dobra, zostańcie tutaj wy dwóch. O nie! Nie!
On ma...
Straciliśmy. Jest po lewej, jest po lewej!
On chyba to było jego drugie życie, nie?
Tak, to mojego drugie życie straciliśmy jakoś na dobre. Co ty po prawej? Nie! Nie! Nie blokuj, nie uciekaj, uciekaj!
Kurwa. To żeś mi tak wyjebał, kurwa.
Sorry, sorry. Weź się wylecz, możesz użyć apteczki. Wylecz się. My cię osłaniamy.
Tak, mogę?
Ta, ty możesz, on nie może się leczyć.
Dobra.
Jest! A! Nie! Kolejny nie żyje! Zasrany śmieć. No dawaj, cwelu, chodź tutaj!
Ej, ej, on tutaj jest, on tutaj jest, on tutaj jest.
Nadal widzę Kaspra.
On tutaj jest, walczyłem z nim. Boję się. Chodź za mną.
Jest tu.
Jest, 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 jest! Uciekaj!
Mówiłem, że jest. Mówiłem, mam go.
Zabiłeś go!
Zabiłem go.
Przeżyliśmy, let's go! Ale może żyć tylko jeden. Zasrany. Ej, jest, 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 jest!
Wyłączę.
Uciekaj! Biegnij, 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 biegnij!
O, ja ping zrobiłem! Ping robiłem! No sprawa.
Ej, chodź, chodź.
Nie zobaczę.
Idziesz do nas?
Co?
Uciekaj.
Kurwa, on jest nade mną, ty.
Biegnij tędy. Chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną, za mną.
On jest nade mną, absolutnie on jest nade mną.
Chodź tutaj, zasrana winda. Nie! Fucking Techu! Joked! Nie! Techu!
Mam cię, kurwo! <laughs>
<laughs> O kurwa! Bez zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Kurwa mać.
<laughs> Zamknij drzwi. Drobek, jeśli wejdziesz tutaj... <laughs> Cztery osoby wcelowane w drzwi. Jeżeli spróbujesz tutaj wejść, otrzymasz 90 pocisków na głowę. Każdy zadaje 22 obrażeń. 22
Niesamowita
Jakie 90?
razy 90 jest 1880, a ty masz 2000 HP plus pancerz.
matematyka. Ja pierdolę.
Przeżyjesz to, ale oberwiesz mocno.
Myśl... <laughs>
Raczej nie. <laughs> Uciekam. O fuck, wszyscy marli.
Suń to. No kurwa, no chyba cię pojebało, ty. No, kto mi
Poza tam Ja nie wiem, to był chyba to był Techu, to był Techu, stary.
Przecież widzę na górze, kurwa.
To był Techu, to był Techu, zaufaj mi!
Widziałem na górze!
On użył przedmiotu i zaczął mnie kontrolować! Nie mogę nic zrobić!
Widziałem na górze, to było kurwa tam.
Znowu to robi! Nie, co się stało? Kurde, stoisz! Nie, <laughs> nie ma zakładnika! Pójdź zakładnika, to cię nie zabije chyba. Pójdź zakładnika! Ocaliłem cię. Czemu masz C4 podłożone?
Kurwa.
Rok. Rok.
Co to kurwa jest?
Earth Magic Rocks. O, wait, widzę cię. O, pff, <laughs> to nie ja! Czemu pies strzela ogniem? Trzeba go uśpić.
Czy ty żeś zrespił pierdylion kamieni?
Nie, to nie byłem ja, to akurat ktoś na mnie zrzuca.
Kurwa, jaka tam jest ta pierdolanka.
<laughs> Czemu zrzuca ktoś na mnie kamienie? Żryją celu.
Miałem 8 HP.
Ła!
A sorry.
No, dobra, chciałem cię rozsadzić, ale jak powiedziałeś sorry, to wybaczam. Ej, dobra, to...
A, tak się to kurwa robi.
A, widzę już, dobra.
O, dostałem.
Oła! Dobra, czas cię otoczyć ciężkie działa.
Chuja nie wytoczyć ciężkie działa.
Hey, that's crazy, man.
Ła, kur... Czym ty jesteś? Chill the fuck up, dropek! Ej, dobra, ja biegnę w twoją stronę, Bartek, ale dlatego, że próbuję cię rozwalić shotgunem.
Kurwa, ktoś.
<laughs>
Ała, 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 ała. Dobra, trzeba ewoluować.
Jak się ewoluować?
Ja ci pomogę Techu.
Co? Co jest? Tak, włączyć to.
Biega się przeciwko.
O, uważaj za tobą! O nie, wait, to jest... O nie, dobra, sorry, ja myślałem, że to jest...
To tylko.
<laughs> Nie, to jest tylko pies! To jest tylko pies! Zabijcie tą rybę!